Siema, siemanko moi drodzy, witam was bardzo serdecznie na kolejnej wyprawie spinningowej. Jak wyszło, ja już właśnie wracam, kończę wędkowanie. Coś tam było, jak ostatnio u mnie też było trochę gadki, bo trochę gadki musi być. <laughs> Poruszyłem ciekawe tematy, mam nadzieję, więc zapraszam was do oglądania tego, co się dzisiaj wydarzyło oraz tego, co tam Emel chciał wam pokazać i co tam Emel chciał wam przekazać za wiedzę. Oglądajcie, słuchajcie i komentujcie i widzimy się na podsumowaniu tego odcinka. Miłego oglądania, mordeczki.
Jest jakaś ryba? Co tu się dzieje? Szczupaka brr. Ona wpadła tylko do wody. Przynęta od razu strzelił. Kurde, nie wiem czego tak podbiorę. Na pewno nie będziecie tego widzieć, ale... Jaki skoczek. I teraz podskocz. Cwaniaku, dobra, mamy go.
Słuchajcie, o poranku siadła taka 70, 71 chyba. Przyłów przy okoniowaniu. Fajna ryba, gruba, upasiona. Piękne kolorki. Piękna 70 wraca do wody. 70. Proszę bardzo. No. Bye bye.
Na taką małą obrotóweczkę. Na taką małą sawadżę. Pierdyknął. 71 gdzieś 70. Szczupaczek. I to jak tylko wpadł do wody. Mam nadzieję, że to się w ogóle jakoś nagrało. Nie spodziewałem się takiego obrotu sprawy.
No ja tutaj przyjechałem za okoniem. Dodatkowo kolejny zbiornik. Znaczy mam też ze sobą mocniejszy zestaw w razie gdyby brały szczupaczki. <laughs> A ja właśnie widziałem tutaj, że strasznie ciepło się od razu zrobiło. Widziałem, że strasznie agresywnie coś atakowało i to nie był okoń. Ale podrzuciłem tam 3 razy nic. Potem znowu wziąłem sobie ten lżejszy zestaw, wrzucałem tutaj w podobne miejsce, gdzie on chodził. Gdzie ta ryba się spławiała. No i strzelił, od razu wpadło do wody. Od razu bum. Myślałem w ogóle, że coś podhaczyłem czy coś. No masakra. Ale siadło, więc spoko. Także jest ok. No ale... O, było stuknięcie, nie wiem czy widzieliście na wędce. Mhm. A propos przyłowu. Ostatnio coraz więcej widziałem filmików chłopaków, którzy mówią o na przykład przyłowie. Mieli przyłów, nie wiem, szczupaka przy okoniowaniu. Dla mnie przyłów to jest to, co się odbyło tutaj przed chwilą. Czyli rzucam sobie za okoniem, ale strzelił szczupak, szczęśliwie nie obciął, szczęśliwie wyjęty, zapięty za pysk normalnie. W sensie, że zaatakował i pierdyknął w tą przynętę. Po prostu w małą przynętę miał ochotę pierdyknąć i na zestawie okoniowym pierdyknął. No ale jak można nazwać przyłów szczupakowy albo nie wiem. Kilka okoni i przyłów dużego szczupaka na okoniówkę, który jest zapięty za dupę, za brzuch, za grzbiet, etc. Co to jest za przyłów? To jest najechanie na rybę, pierdyknięcie jej, kurde, kotwą i tyle. Wypinać jak najszybciej, żadnych zdjęć, żadnych nic. Ryba złowiona w ten sposób nielegalnie. No ale nie, no chodzi o to, że mnie śmieszy to, jak ja to widzę, że przyłów przy okoniowaniu duży szczupak pierdyknął. Duży szczupak, patrzę, złowiony za dupę, za grzbiet, za brzuch. What? Jaki to przyłów jest, powiedzcie mi. No ale cóż, trudno. A, kurde, rozgrzał mnie ten szczupaczek. Fajny, grubiutki, kolorki przyzwoite, bardzo miłe. Fajnie, fajnie. Oby więcej. Idę dalej, zobaczymy, co się będzie dalej działo.
O, ładne branie. Szczupaczek. Znowu? Chyba kurde tak. <clears throat> Nawet chyba na pewno. Dobra, zrobimy to delikatnie i zmieniamy wędkę, bo to miałem wcześniej parę fajnych wyjść okonków. Więc dlatego bawiłem się tu okoniowym zestawem cały czas, ale no to już jest obślizgun. Nie wiem jakich rozmiarów. No, 50 taka może z plusikiem delikatnym, albo nawet i nie. Chodź tutaj do mnie. Chodź, chodź, chodź. Ładnie, ładnie. I hopsalala. O. I takie, zobaczcie. Szczęśliwe wyjęty, haratnięty w ogóle.
Taka rybka cała w pijawkach. 50 z grosikiem. Pa, pa. Czas na drugie śniadanko ewidentnie. Więc wlatuje yfoodzik. Karmelowy jest sztosem. Jest nie dość, że bardzo pyszny, to jest i zdrowiutki. Więc, moi drodzy, co to jest yfood? To jest jedzonko, to jest moje drugie śniadanie, to jest coś, co zapewni mi sytość do godzin popołudniowych i dzięki temu będę mógł jeszcze na przykład, nie wiem, łowić ryby, jechać do pracy i tak dalej, i tak dalej, bez najmniejszych problemów. Półlitrowe opakowanie, dużo minerałów, dużo witamin, białeczko, bez dodatku cukru. Jeżeli macie ochotę, zapraszam, możecie sobie takie coś zakupić. Jak na stronie YFooda, który macie link w opisie, z kodem EMEL10 macie 10% rabatu. Więc ja się zabiorę za jedzonko tego pysznego napoju i łowię dalej. A jeżeli macie ochotę, to link macie w opisie.
No i mordy, byłbym zapomniał. Przecież obiecałem wam na live ostatnio konkurs, więc moi drodzy, kolejny konkurs u mnie na kanale pod tym filmem. Zasady są proste, jak zawsze. Czyli tak, konkurs trwa tydzień, czyli no niecały do przyszłego piątku. Jest to konkurs dla moich widzów, więc jeżeli jeszcze nie jesteś moim widzem, to zostaw tutaj przycisk subskrybuj, naciśnij i zostaw subskrypcję na moim kanale, zostaw lajka. Jeżeli macie ochotę i chęci, to wbijcie również na mojego TikToka i na mojego Instagrama emelpiketime.
Tam próbuję też różne rzeczy ogarniać i rozkręcać. Może i tam zrobimy pewne konkursy. Ale co oprócz tego należy zrobić i jak będzie wyłoniony zwycięzca klasycznie. Powiem klasycznie, czyli napiszcie komentarz pod tym filmem. No tak, nie możemy robić losowań, to już wiecie, więc będziemy wybierać, więc może nie wiem, napiszcie mi. Może opiszcie mi, co na ten moment tej jesieni dało wam najwięcej ryb, dzięki czemu najfajniej połowiliście. Napiszcie tak, jaka była to przynęta? Napiszcie, jak do tego doszło, że tak połowiliście i co połowiliście. I w sposób, w jaki to opiszecie, będzie brany pod uwagę przy wyborze przez jury. Więc wymyślcie coś fajnego, napiszcie to bardzo ciekawie, tak, żeby zachęcić jury, żeby wybrało właśnie was. Będzie tutaj zestaw przynęt na spinning, trochę na okonie, trochę na szczupaka, więc jest o co walczyć. Życzę powodzenia w konkursie i zapraszam do dalszego oglądania filmu. No i dobra, mordeczki, przerwiemy na chwilę film, ponieważ trzeba zrobić rozwiązanie konkursu. Więc moi drodzy, ten komentarz, który wam się teraz właśnie wyświetla, wygrywa konkurs. Więc bardzo proszę, zgłoś się po wygraną, napisz do mnie na priv, odezwij się, a ja spakuję odpowiednią ilość przynęt i wyślę je na wskazany przez ciebie adres. Czekam na takie informacje maksymalnie do wtorku i wtedy wysyłam towar.
Jest rybka. Nieduży szczupaczek. No, jaki waleczny. O Jezu, widzieliście to? Nie, nie widzieliście. Chyba nawet nie ma 50, co? No i taka rybka około wymiarowa, Boże, nie mam jak jej za bardzo pokazać ładnie. O, ładna, gruba, znaczy <laughs> wpiernicza, widać, że żre. O, zimna woda już, fajnie, git. No i widzicie, siadł taki. A nie mierzyłem nawet, po co to, komu mierzyć. Z 5 dyszek. Wyskoczył z trzciny.
Z jakichś tam zarośli podwodnych. I spoko. Na co? Na obrotówkę. Proszę bardzo. Rotexa dwójeczkę. Rozumiecie, to na dwójeczkę mi biorą te ryby. Co prawda jakieś tam miałem 4 czy 5 brań fajnych na gumę założoną na offset na tym drugim kiju, ale nie mogę tych ryb wciąć w ogóle, to jest bardzo ciężkie. Brania są, ale ryb nie mogę wciąć. Niestety. Ale grunt, że coś tam się pokazuje. Szkraby, bo szkraby. No jakby tak brały takie 60, 60, 70 jak tamten, to bardzo byłbym zadowolony. Co ciekawe, wystarczy, że założę trochę... Ups, za daleko rzuciłem. Wystarczy, że założę tylko trochę większą przynętę. Tylko, nie wiem, zamiast obrotówkę dwójki, trójkę czy czwórkę. I dupa. Nawet wyjścia. Nawet wyjście. Trochę słabo, co? Że się trochę bawię na małe przynęty z nadzieją na szczupaczki, bo okoń totalnie nie chce współpracować, więc już przerzuciłem się całkowicie na próby łowienia szczupaków lub szczupaczków. Jak widać.
No i cóż, moi drodzy, kończymy wędkowanie na dzień dzisiejszy. Chcąc nie chcąc trzeba kończyć. Słońce już jest dość wysoko, ryba przestała współpracować, tak jakby wcześniej współpracowała. No i nie ma szału, szału nie ma, nic się takiego fajnego, konkretnego nie dzieje. Najfajniejsze to miałem na offsecie, na gumy offsetowe miałem fajne 5 brań. Jednej prawdopodobniej tej samej ryby, bo w tym samym krzaku siedziała. I nie potrafiłem jej zaciąć, no niestety. Ale jako przyłów 70 siadła, jako przyłów siadła potem jeszcze taka 50, a potem już z nastawieniem na szczupaki, tylko na lekko, też siadła 50. Więc tak mogę podsumować dzisiejsze wędkowanie. Natomiast jeżeli chodzi o to, o czym rozmawiałem, czyli co to dla mnie jest przyłów, bardzo mnie ciekawi to, co wy o tym sądzicie. Czy dla was też przyłów to jest ryba, która jest złowiona prawidłowo? Czy może przyłowem według was jest to, że ryba jest zapięta za dupsko i wyholowana i to jest przyłów? Ja nie wiem, jakie macie do tego opinie i jak uważacie, więc napiszcie mi w komentarzach, co o tym sądzicie. Ja wam bardzo, ale to bardzo dziękuję za oglądanie tego materiału. Jeśli wam się spodobał, to zapraszam do zostawienia łapeczki w górę, subika, no i oczywiście komentarza. I trzymajcie się. I do zobaczenia na kolejnej wyprawie szczupakowej lub okoniowej, a może sandaczowej, nie wiem. Trzymajcie kciuki i do zobaczenia na kolejnym odcinku. Strzałeczka, cześć!